Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na takim świątecznym, grudniowym unboxingu Goodieboxa. Mam na sobie świąteczny sweter, więc czuć klimat. Zresztą wstawię ten odcinek prawdopodobnie w Wigilię albo w pierwszy dzień świąt, więc jeśli oglądacie na bieżąco, to chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, wesołych świąt, wszystkiego dobrego. A jeśli oglądacie z opóźnieniem, no to przynajmniej mam nadzieję, że święta były miłe i że super spędziliście ten czas, a my przechodzimy do rzeczy i otwieramy tego boksa. Naprawdę jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Już po ostatnim Look Fantastic. <laughs> Nie wiem, czego się spodziewać. Nie chcę się chyba nastawiać, żeby się znowu nie rozczarować. No ale gdzieś tam jednak mam nadzieję, że ten grudniowy goodiebox będzie naprawdę dobry. Uuu, dosyć nietypowe, że tutaj jest taki jeden duży napis goodiebox. Zawsze gdzieś on był taki dosyć skromniejszy. Tym razem poszaleli. No ale co? Lecimy dalej. Już jedną rzecz wiem, co tu będzie, bo jedna z Was napisała mi w komentarzu, że znowu będzie to coś do włosów, <laughs> więc najgorzej, ale mam nadzieję, że reszta produktów będzie w porządku. Okej. Spoko. No i co? O, już zobaczyłam. O, I love it. Dobra, lecimy z każdym produktem. No i jako, że już to zobaczyłam, no to zacznijmy sobie od tego i jest to olejek do twarzy od marki Skon. Ja już go miałam. Ja też często u mnie powtarzają się te produkty z tego względu, że miałam subskrypcję przez ponad rok na pewno. Później ją anulowałam na kilka miesięcy i później znowu zasubskrybowałam, więc on nie czai tego, że niektóre produkty już u mnie były. I tutaj znowu jest powtórka. I spoko, w sensie z tego akurat produktu jestem bardzo zadowolona. Pamiętam, że super mi się w ogóle sprawdzał ten olejek. On jest tutaj z Niacin Complex B3, kurkuma, omega 6-9, witamina E. Jest go 15 ml i naprawdę super był jako element codziennej pielęgnacji. O, tu jest jakaś w ogóle... Ej, mega ciekawe opakowanie. Jeszcze chyba nie miałam żadnego kosmetyku zapakowanego w ten sposób, ale co my tu mamy? To jest marka Groom i jest to Bath and Shower Oil. To jest fajne, bo ja lubię kąpiele. <laughs> Cieszę się, że miałam miejsce w tej chacie na to, żeby mieć tutaj wannę. O wow! Ej, pachnie ładnie, pachnie właśnie... Na pewno jest tu lawenda. O, może jest napisane. Nie będę zgadywać. Pomarańcza, lawenda, awokado. No ogólnie powiem Wam, że skład, tak jak sama nazwa wskazuje, chill, no to jest bardzo chillowy.
Zapach po prostu, och, odjazd. Naprawdę bardzo ładnie. Jestem ciekawa, czy jako że jest to olejek, może słychać, <laughs> nie jest to taki typowy na przykład płyn do kąpieli, to jestem ciekawa, czy będzie on na przykład, czy nie będzie włosów przetłuszczał. Bo jak sobie naleję go do wanny i się położę, no to czy później nie będę miała włosów jakichś dziwnych? Sprawdzę to. Ale produkt sam w sobie spoko. O, to jest też super rzecz. To jest lakier do paznokci. Bezbarwny z bardzo, bardzo dużą ilością brokatu. I ten lakier ja znam, dlatego że ja nie miałam go osobiście, ale jak ja zakończyłam subskrypcję boksów, to moja koleżanka z pracy, też z mojego <laughs> polecenia, wciąż ją kontynuowała, więc na bieżąco relacjonowała mi, co jest w każdym boksie. I właśnie w jednym z tych boksów, które ja przegapiłam, był ten lakier i po prostu jej paznokcie wyglądały obłędnie, więc fajnie, cieszę się. Tego produktu jest 12, a nie powiedziałam, tu mamy stówkę. Tego jest 12 ml i naprawdę efekt był piękny, dlatego że tych drobinek jest tak dużo, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie są widoczne. Ja aktualnie walczę jeszcze z poremontowymi paznokciami, nie mogę ich na prosto wyprowadzić. Jeszcze teraz ostatnio miałam bardzo dużo stresu, więc przyznaję się bez bicia, znowu zaczęłam obgryzać. Potworny nawyk, ale już staram się opamiętać, ograniczyć i żeby one znowu sobie ładnie odrosły i wtedy na pewno użyję tego. Kolejna rzecz. Muszę coś sprawdzić i zaraz do Was wracam. Dobra, jednak nie miałam racji, bo patrząc po szacie graficznej wydawało mi się, że w poprzednim boksie była woda micelarna właśnie od tej marki i myślałam, że już sobie kompletujemy pielęgnację typowo z jednej marki, ale nie, bo ten tonik był w sensie tonik, powiedziałam woda micelarna, nie, to był tonik. Tak wyglądał, a to wygląda tak, pomyliło mi się, nieważne. W każdym <laughs> razie tutaj jest krem, Night Creme Dr. Everyuth i co? Mamy jego tutaj 50 ml. Dobra, nie będę na razie otwierać, bo jeszcze mam swój, który wykorzystuję. O, tu akurat rzuciło mi się pierwsze co w oczy, bo bardzo często w komentarzach dostaję od Was pytanie, dlaczego to jest takie tanie, że być może ma krótką datę ważności i tak dalej. No to przykładowo ten krem jest do 2028 roku. Ja osobiście nie znam tego produktu ani marki, będę testować, ale jeśli miałyście bądź mieliście już kiedykolwiek do czynienia z tym produktem albo w ogóle z tą marką, to jestem bardzo ciekawa. Możecie dać znać w komentarzu, jak Wam się sprawdzała. O, tutaj mamy wodę micelarną i jest to woda micelarna z marki Gosh, 100 ml. Tak się ona prezentuje. Ja od tej marki nie miałam takich skincare produktów, jak tak sobie myślę. Miałam od nich na pewno makijażowe produkty, jakieś pomadki, tusze do rzęs, Chyba jakąś paletkę też miałam, o ile się nie mylę, ale takich typowo pielęgnacyjnych nie, więc chętnie sobie sprawdzę. Ja aktualnie jestem wierna jednemu Garnierowi do zmywania <laughs> makijażu i to jest po prostu mój faworyt, ale być może się to zmieni i na pewno chętnie sobie przetestuję. No i tutaj ten nieszczęsny produkt, już jako ostatni, <laughs> przeciągałam go do samego końca, czyli maska do włosów nawilżająca od marki Mikura. No cóż, idą święta, więc na pewno spoko będzie komuś wrzucić do boksa. Zapakowane, nowiusieńkie, nieotwierane <laughs> i nie będzie otwierane. 200 ml produktu. Jeśli chodzi o markę Mikura, to ja ją bardzo, bardzo, bardzo lubię. W ogóle też jakiś czas temu w boksach był balsam, w ogóle w mega podobnej formie, w takim samym chyba nawet opakowaniu. Jezu, ten balsam do ciała jest cudowny, więc fajnie. No więc ta marka jest mi znana, jest przeze mnie lubiana. Szkoda, że dziś akurat w formie maski do włosów, ale przemilczę. No i dobrnęliśmy do końca. Mamy tutaj 6 fajnych, moim zdaniem, produktów. Myślę, że po tym nieudanym Look Fantastic tutaj moje boksowe serce zostało troszkę zacerowane. No i mamy naprawdę fajne produkty. Przede wszystkim, <laughs> no chyba nie muszę nikomu mówić, że skąd. Druga opcja, lakier. Też się z niego bardzo cieszę, tylko muszę ogarnąć swoje pazury. Olejek chętnie sobie przetestuję, wydaje się być ciekawym produktem. Woda micelarna od Gosh. No jestem ciekawa właśnie, jak ta marka radzi sobie z pielęgnacją. Krem też spoko. Możecie dać znać, jak Wam się podobają te produkty, czy podoba Wam się ten box. No według mnie jest naprawdę spoko, ja jestem zadowolona. I powiem Wam też przy okazji, że jedna z Was podsunęła mi bardzo, bardzo fajny pomysł na odcinek i postaram się go zrealizować. Nie wiem kiedy, być może w styczniu. Muszę po prostu mieć chwilę czasu, żeby też do tego konkretnie przysiąść i się przygotować ze wszystkim. I chciałabym zrobić takie roczne podsumowanie Look Fantastic oraz Goodieboxa, żeby zrobić takie wojna boksów po roku subskrypcji obu, żeby zobaczyć, który z boksów bardziej się opłacał, w którym były fajniejsze rzeczy na przestrzeni całego roku. No i co? I zapraszam Was na ten odcinek. Tak jak mówię, nie wiem, kiedy on się pojawi, bo wymaga on ode mnie dosyć dużego czasu, przede wszystkim <laughs> przejrzenia wszystkich swoich filmików z całego roku, żeby to sobie wszystko spisać i się dobrze do tego przygotować. Także na pewno na początku roku się pojawi, styczeń, może początek lutego. Postaram się oczywiście jak najszybciej, ale nic nie obiecuję. W każdym razie pojawi się, więc zapraszam Was serdecznie. No i co, w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i co? Zapraszam do następnego. Pa!